Budżetu.
Oczywiście, że tak. A skąd my mamy pensję?
Cześć, Dany.
Właśnie z tego banku.
A ja myślę, że z dupy w sobie.
O, no nie, myślę, że nie.
Kurwa, jakby z dupy takie rzeczy się brały, to już bym był bogatym człowiekiem.
Nie.
<laughs>
O,
O
O kurwa, co jest?
wow. No to się wzięło z dupy.
kurwa, co jest? To o!
Janek!
To się wzięło z dupy.
Panie Jajedowiec, ma pan to?
Ała!
Pan zapisuj, Frank
Janek!
Mam.
Paruwa prowadzi, Frank Paruwa, Frank Paruwa!
Tak, tak. Pytałem już o alkomat.
O!
Ja pierdzielę.
Kurwa, mój raptor!
Franek wysiada! Nie mogę!
Franek, wysiądź, wysiądź!
Panie Frank!
Nie mogę!
Panie Frank! Natychmiast, natychmiast na szpital na badanie krwi!
O kurwica! Dobra, Janek wysiada, Janek wysiada! Hop! Janek nie wysiądzie. Palimy się! Janek nie może wysiąść.
Wysiadamy, wysiadamy!
Jest wszystko w porządku, radiowóz opętany, nie reagujcie.